Wszystkich bardzo serdecznie w Minecrafcie. Dzisiaj wam pokażę już kolejny domek początkowy i przy okazji jeszcze wam pokażę taką dziwną rzecz, jaką znalazłem. Drzewo te, te z dżungli, drzewo z dżungli znalazłem na tym biomie. Dziwne. Ja obiecuję, ja tego nie budowałem, znalazłem po prostu to przypadkowo. I tak, już pewnie niektórzy się domyślają, że to będzie domek właśnie na drzewie. Więc co? Rozpoczynamy. No dobrze, pierwszą rzeczą musicie sobie ustalić, na jaką wysokość mniej więcej będziecie mieli ten domek. Ja sobie ustalam, no tak mniej więcej na tą wysokość. To sobie robicie na, na przykład możecie teraz sobie zrobić wejście. Albo całe w dół z, yy, z tego drabinek, albo z lian. Ale mówię wam tak od razu, że jak widzicie, jak tutaj położę sobie drabinkę, to liany tutaj się usuwają, więc jak kto tam woli. Ja sobie wolę zrobić tak. Liany teraz. Jak ktoś by słyszał echo czy coś, to bardzo za to przepraszam. No, tutaj sobie robimy takie całe zejście. Mamy wejście po lianach, następnie tak. I mm, teraz tak. Robimy coś takiego. To sobie niszczymy. Na dwa. Tu tak samo. Ja tutaj sobie to zniszczę. Tego nie niszczę, bo to będzie wyglądało jak taka jakby podpora. Tak przy okazji. Tak sobie zrobimy. To niszczymy. Ok. I teraz tak. W tą stronę, w tą stronę i też tak dwa. Dwa. No, coś mi tutaj się nie udało. Dwa. I znów na dwa. Tutaj sobie jeszcze powiększamy <clears throat> po tych stronach. E, tutaj akurat mam gościa, więc zrobię krótkie cięcie, powiem mu tylko, żeby mi teraz nie przeszkadzał. Dobra, już nasz nieproszony gość e, sobie poszedł, tak go nazwę. Jak będziesz oglądać mój odcinek, to sorry, ale myślałem, że tutaj akurat nie dotrzesz. <laughs> Dobra. Robimy sobie teraz pół bloków. Oczywiście wszystkie, wszystko jest z drewna dżunglowego. Coś tego typu.
I wszystko sobie teraz powiększamy, znaczy podwyższamy o trzy. Domek jest na, na poważnie tak yy, początkowy, bo ja sobie to zrobiłem na takim świecie survival u mojego znajomego. Właśnie sobie wymyśliłem taki domek i tak stwierdziłem, a nagram to. Dobra, tutaj widzę, że musimy to skrócić. Mm, I teraz tak, lecimy sobie tutaj i do środka. Żeby nic nam nie wychodziło poza tą linię. <clears throat> Wystarczy mieć tak naprawdę na ten dom dwa staki, dobra, trzy staki i... Nie no, ja miałem dwa staki i wszystko ogarnąłem. Będzie ok. Teraz tak, tutaj, tutaj, tutaj pienki. Teraz mus- musimy sobie użyć tego jakby całego bloku drewna. Hmm. Robimy sobie tak. Ok. I kładziemy sobie to tutaj. Albo, bo są dwie wersje tego domku. Możecie sobie położyć tutaj. Albo możecie sobie położyć tu. Tylko jak już sobie zrobicie ten dach, to tak już wyżej nic tak naprawdę nie da się zrobić. Bo są dwie wersje tego domku. Jest z takim dachem i jest z takim tutaj płaskim dachem. I tutaj coś fajnego wam zaraz pokażę, co można zrobić. Ja sobie robię taką wersję. Myślimy też jeszcze, gdzie będziemy mieć wejście na górę, jak robimy tą wersję płaską. Ja sobie to zniszczę, bo będzie mi bardzo przeszkadzać. Ok. Jest spoko. Dobra. No i tak naprawdę tutaj w środku to można zrobić sobie... Hmm, tak naprawdę wszystko się da. <clears throat> Już wam nawet pokazuję, jak się fajnie wszystko da ogarnąć. To jest drabinka, dobra. Ja jeszcze tylko sobie jakieś może wejście zrobimy. Tutaj i tutaj też na górze. Dobra, usuniemy sobie wszystko. Weźmiemy sobie świeczkę, yy, podstawowe jakieś rzeczy. Mm. A wezmę sobie beczkę, bo ładniejsza od skrzyni. Przy okazji jakbyście odwiedzili wioskę, ja tak właśnie zrobiłem, że odwiedziłem przy okazji wioskę, to miałem niektóre rzeczy. Mm. Czy ja coś jeszcze z wioski miałem? Jeszcze miałem jedną rzecz.
Tylko nie wiem, gdzie ona jest. Kocioł. Szukam ko kotła. Coś kowadło. A kowadło też weźmiemy. To zaraz wam pokażę, gdzie, gdzie by się dało tak naprawdę dać to kowadło. No to tu. Dobra. Łóżko spokojnie. Jeśli chodzi o łóżko, to na spokojnie. Robimy sobie tak. Yy, tak. Nie, to tutaj. Tak naprawdę można to poustawić jak, jak to woli. Że to ustawiam tak jak mam na tym świecie, mniej więcej. Mm. O nie, ja tak nie mam. Coś tutaj zrybało się, ale dobra. Tutaj tak. Kocioł może być tutaj. Tu. Mm. Kuźwa, jak, jakoś sobie na tym świecie tam znajomego poukładałem tak, że wszystko ma swoje miejsce i nogi. O. <clears throat> Można sobie tak zrobić, jest dużo wtedy tych beczek. Dobra, trochę tak poplątałem to wszystko, ale niech już będzie. Można się tak zrobić, fajnie to wygląda, albo tutaj będzie lepiej wyglądało. Mm, coś tam jeszcze zostało stąd? Eee, no nie, wszystko mamy. Dobra, teraz łóżko sobie weźmiemy. Łóżko zrobię sobie takie. I weźmiemy sobie tabliczkę. Tylko gdzie są tabliczki? Tu są tabliczki. Łóżko można sobie fajnie zrobić na przykład tu. Hmm. Źle co zrobiłem. Można sobie coś napisać. Dobra. Sobie coś napisałem. Fajny sobie motyw na łóżko. Po tej stronie też można sobie dać. Fajnie to wygląda moim zdaniem. Jakby trochę nawet jak kanapa. Dobra, teraz zajmiemy się górą. Na górze będzie farma akurat. Gdzie jest ziemia? Tu jest ziemia. Bardzo fajna farma, wydajna, to jest najlepsze. To wszystko się działa.
Tutaj akurat jak nie chcecie stawiać, to możecie sobie postawić. E, akurat nie wiem, czy to będzie działać. Mam nadzieję, że tak. Ja to akurat na świecie mam trochę inne drzewo. Mam tak idealnie to drzewo, że tej wody nie, nie widać po prostu. Co jest? No. A, bo gra mi się zapisywała, dlatego mi się nie pokazało. Dobra. Mm. A, zapomniałem, że to miał być piasek. Dobra. Eee, teraz tak. To się weźmiemy. To. Eee, to się weźmiemy. Kaktusa też by się dało zrobić, ale nie chcę mi się kombinować gdzie. A, jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem o tym. O tym owoczku. Hop, hop, hop. Albo to. No i tyle. To jest cały mój domek. Moim zdaniem, jeśli chodzi o te pierwsze noce, to ten dom będzie no bardzo dobry. Można sobie jeszcze zrobić jakieś tutaj piętra, albo do góry jakieś piętra. No zawsze coś można wymyśleć. Na dole można mieć ogółem farmę, jak ktoś nie chce robić na górze. Na dole można trzymać zwierzęta ogółem. Można porobić na przykład na różnych y, drzewach takie domki i łączysz je mostami na przykład. Teraz mi padło to do głowy. Mm. Dżunglowe. Schodki sobie jeszcze wezmę. Na przykład y, gdzieś tutaj jest obok drzewo. To jest złoto na powierzchni. A tak, bo tutaj się pojawia. Na przykład. O, można sobie porobić jakieś takie nierówne. Yy, nierówny ten most to będzie o wiele też ładniej wyglądał. Na przykład coś takiego. I coś tego typu. Jak wyobraźnia po prostu da. No, akurat ten most trochę ładniej mogłem zrobić, ale dobra. Nie mam na, na niego jakiegoś fajnego pomysłu, ale jednak mam. O ludzie, ale mam pomysł. Ale mam pomysł.
No i na przykład coś takiego. To do góry. Widzę, że mam na odcinku widza. O, tam stoi. Dobrze, dobrze. Niech się ogląda, niech się uczy, jak się buduje. Dobra. No, na przykład sobie taki most można zrobić. W sumie to jakoś bardzo ładnie to nie wygląda, to można sobie zrobić jak się chce tak naprawdę te mosty. Więc tak naprawdę to tyle, ludzie. Mm, zostawcie lajka, suba jak chcecie, napiszcie komentarz, wbijajcie na Discorda. Moim zdaniem mm, ten domek jest najlepszy z tych wszystkich domków, co zbudowałem, bo jest ekstra moim zdaniem na samym początku i no i łatwy tak naprawdę w budowie. No, ja go budowałem na survival, to mi zajęło około pół godziny i tyle, więc elo.